Osamotniona kobieta, małżeński kryzys, zaniki pamięci i tajemnicza przyjaciółka. Takie dreszczowce to my lubimy bardzo, bardzo. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny zimowy, przedwiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Dzisiaj, kochani, zajrzymy sobie za drzwi pewnej sypialni, a to wszystko za sprawą najnowszej powieści Bartosza Szczygielskiego zatytułowanej Krok Trzeci, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem W.A.B. To niepokojący dreszczowiec psychologiczny o zapomnieniu i o cieniach ludzkiej psychiki. Życie Magdy wydaje się być idealne. Wydaje się. Dlatego, że pośród śnieżno-białych ścian w idealnym mieszkaniu nie wszystko jest tak, jak powinno być. Coś przytrafiło się Magdzie, przeżyła jakąś traumę, ale nie potrafi sobie przypomnieć jak i kiedy. Jej mąż wcale nie pomaga Magdzie w rozwiązaniu zagadki, wręcz przeciwnie, każdego dnia dokłada coraz więcej cegiełek do jej zagubienia, które pogłębia się z każdym dniem. I wtedy pojawia się ona, Nina. Przyjaciółka Magdy z przeszłości, która doskonale wie, jak pomóc Magdzie i jak znaleźć odpowiedzi na dręczące ją pytania. Krok trzeci to jest moje pierwsze spotkanie z twórczością Bartosza Szczygielskiego i już widzę, kochani, że popełniłam spory błąd tak długo czekając, dlatego że Bartosz Szczygielski zalicza się do tych autorów, polskich pisarzy, których po prostu warto i trzeba znać. Oczywiście, jeżeli lubicie kryminały, jeżeli lubicie dreszczowce. Przed Wami niepokojąca, duszna niemal i klaustrofobiczna opowieść o cieniach ludzkiej psychiki i o totalnym zagubieniu. Ona od pierwszych zdań, od pierwszych akapitów wciąga nas do tego wybielonego, pseudoperfekcyjnego świata głównej bohaterki i równocześnie wciąga nas w wir jej zamotanej psychiki. Mamy tutaj zaniki pamięci, mamy tutaj fugę dysocjacyjną, ucieczkę od własnej przeszłości i więcej nie chcę Wam, kochani, zdradzać, żeby nie zepsuć Wam frajdy z lektury, bo frajda jest tutaj przednia. To, o czym warto tutaj powiedzieć, to jest fakt, że Bartosz Szczygielski w fascynujący sposób pokazuje nam chorobę, która wyniszcza, która odbiera, która maskuje się i doprowadza do całkowitej katastrofy. Jednocześnie Bartosz Szczygielski, słuchajcie, dozuje nam tutaj umiejętnie pewne informacje, ucina niektóre motywy i jednocześnie podsuwa rozwiązania, by za chwilę zrobić w tył zwrot i zawrócić nas zupełnie w innym kierunku. Nikt nie spodziewa się tego, co nadchodzi, a ja już na pewno nie spodziewałam się takiego zakończenia. Brawa dla Bartosza Szczygielskiego, brawa prawdziwe, dlatego że Krok trzeci to dla mnie misterna, pyszna zagadka, którą chcemy odkrywać krok po kroku wraz z naszą zagubioną bohaterką. Przed Wami po prostu dreszczowiec psychologiczny o zapomnieniu, o którym my nie będziemy mogli zapomnieć.
A skoro mówimy o dreszczowcu psychologicznym, thrillerze psychologicznym, to ja Wam dorzucę jeszcze trzy inne tytuły, na które warto zwrócić uwagę. Inna Maxa Czornyja. Mamy tutaj szaloną mieszankę wyciągniętą niczym z Memento i Dnia Świstaka naraz, a wszystko to okraszone zwyrodniałą wyobraźnią samego autora. Mniam. Sekret antykwariusza Pawła Jaszczuka i tego antykwariusza, kochani, nie chcecie wcale spotkać na waszej drodze, oj co to to nie. Przed wami opowieść o najciemniejszych zakamarkach ludzkiej duszy, o dwoistości dobra i zła. Jednocześnie mamy tutaj takiego antybohatera, jednego z najciekawszych w polskiej współczesnej literaturze. Terapeutka Beth Thomas. Brutalna opowieść o pewnej terapeutce, która wchodzi w skomplikowany związek z jednym ze swoich pacjentów, a to doprowadza do prawdziwej katastrofy. Kochani, o wszystkich tych trzech tytułach ja opowiadałam tutaj na kanale Wielkiego Buka, pisałam również na blogu Wielkiego Buka, więc zaglądajcie, szukajcie i czytajcie, bo naprawdę warto. A ja razem z wydawnictwem W.A.B zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Kroku Trzeciego do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: dlaczego Krok Trzeci ma trafić właśnie w Wasze ręce? Prościutkie pytanie, prawda? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do 10 marca, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Jak ja, kochani, uwielbiam takie odkrycia pośród polskich pisarzy, pośród polskich autorów. Ja nie wiem, na co czekałam, słuchajcie. Bartosz Szczygielski, fascynująca jest ta historia, fascynujące tym samym dla mnie nazwisko i chcę poznać więcej jego historii, na pewno będę nadrabiać, a Wy koniecznie dajcie mi znać, czy czytaliście poprzednie książki autora, no i czy sięgniecie po Krok Trzeci. Moim zdaniem naprawdę warto. Po więcej zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na książki na zimę. W końcu zima jeszcze trwa, polecam ja, polecam mój Kuba. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Wielki Buk to kanał książkowy, to kanał o literaturze. Jeśli Wam się tutaj spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!